Drogi Mikołaju, byłam grzeczna cały rok. No, większość dni w roku. No okej. Od czasu do czasu. Zapomnij, sama sobie kupię prezent. Mamo, a czy to prawda, że Pan Bóg nas karmi? Oczywiście. I że dzieci przynosi bocian? Tak. A prezenty rozdaje święty Mikołaj? Tak. To po jaką cholerę trzymamy w domu tatusia? Rodzeństwo spędza noc przed Wigilią u dziadków. Przed pójściem spać składają ręce do modlitwy. Modlę się o nową lalkę Barbie! Modlę się o nowy rowerek! Modlę się o nowy wózeczek!
Ej, dlaczego tak krzyczysz? Bóg nie jest głuchy.
Bóg nie, ale babcia jest. Dlaczego poprosiłeś świętego Mikołaja, żeby ci przyniósł dwie kolejki elektryczne?
Bo ja też się chcę bawić, jak tata jest w domu. Szczęśliwego nowego roku!
Zwariowałeś? W lutym?
To już luty? Hmm. Mm, dawno nie wracałem tak późno Sylwestra.
Dlaczego poprosiłeś świętego Mikołaja, żeby ci kupił? Kurwa.
Kurwę?
Bo on też chce się bawić, jak tata jest w domu.